Rakiety wysyłane w kosmos przez prywatne firmy. Tysiące satelitów świadczących usługi dostępne dla każdego, a w końcu załogowe loty na pokładzie komercyjnych statków kosmicznych. To wszystko zwiastuny nadejścia nowej ery w eksploracji kosmosu. Ery, która może być zdominowana przez prywatne inicjatywy. W tym programie pokażemy, jak może ona wyglądać. Zapraszamy na Astronarium.
Aby zrozumieć, dlaczego mówimy dziś o początku nowej ery w podboju kosmosu, warto spojrzeć w przeszłość i przypomnieć sobie, jak to się wszystko zaczęło. dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku z kosmodromu Bajkonur wystartowała rakieta ze statkiem Wostok jeden. Na jego pokładzie znajdował się Jurij Gagarin. W czasie trwającego niespełna dwie godziny lotu radziecki pilot okrążył Ziemię, stając się tym samym pierwszym człowiekiem w kosmosie. Lot Gagarina był nie tylko przełomowym osiągnięciem, ale i kluczowym punktem wielkiego wyścigu kosmicznego Z S R R i Stanów Zjednoczonych. To znamienne, że monopol wielkich potęg na załogowe loty kosmiczne został przełamany niemal dokładnie sześćdziesiąt lat później. I tak jak lot Gagarina otworzył erę podboju kosmosu przez człowieka, tak pierwszy załogowy lot Dragona symbolicznie rozpoczął erę podboju kosmosu przez prywatne podmioty. Tak naprawdę ta rewolucja trwa już jednak od dawna. Przekonajmy się, co już nam przyniosła i w jaki sposób może odmienić naszą przyszłość w kosmosie.
Three, two, one, zero. Ignition. Liftoff of the Falcon nine and Crew Dragon. Go NASA, go SpaceX.
Pierwszy załogowy lot kapsuły Dragon pokazał, że prywatne statki kosmiczne przestały być czymś, co znamy tylko z fantastyki naukowej.
Jednocześnie to największy sukces amerykańskiej firmy SpaceX. Założone przez Elona Muska przedsiębiorstwo stało się symbolem komercyjnego podboju przestrzeni kosmicznej. Rewolucja wprowadzona przez SpaceX opiera się przede wszystkim na konstruowaniu urządzeń wielokrotnego użytku, a dzięki temu obniżaniu kosztów lotów kosmicznych. Pierwszym etapem było stworzenie rakiet, których główny człon może bezpiecznie wylądować i zostać wykorzystany ponownie.
SpaceX posiada dwie aktywne rakiety, Falcon dziewięć i Falcon Heavy. Falcon dziewięć jest tą dużo częściej wykorzystywaną. Ma nośność dwadzieścia trzy tony na niską orbitę okołoziemską, czyli jest w zasadzie zdolna wynosić praktycznie każdy ładunek komercyjny, jaki jest możliwy. No i to jest tak naprawdę główna część działalności SpaceX. W tej chwili już rakieta Falcon dziewięć wystartowała ponad sto razy, wykonała ponad sto misji. Jest w tej chwili najczęściej wykorzystywaną rakietą nośną w Stanach Zjednoczonych, najczęściej wykorzystywaną aktywną rakietą nośną. Falcon Heavy jest rakietą do zadań specjalnych. Jest to dużo cięższa rakieta, która może wynieść ponad sześćdziesiąt ton na niską orbitę, ale nie jest tak często wykorzystywana, bo po prostu nie ma tak ciężkich satelitów, które miałyby na nią lecieć. W przyszłości, w najbliższych latach, rakieta ta zostanie wykorzystana choćby do wysłania pierwszych dwóch modułów załogowej stacji Gateway, która ma polecieć na orbitę wokół Księżyca. Jest to stacja rozwijana przez NASA wraz z partnerami międzynarodowymi. Taką najbardziej widoczną innowacją, o, o której wszyscy mówią i, i komentują, jest wielokrotnie wykorzystywany dolny stopień rakiety Falcon dziewięć. W większości misji stopień ten wraca na Ziemię i ląduje pionowo przy użyciu własnego napędu. Czy to na autonomicznej barce, czy czasem nawet wraca na ląd. Jest to na pewno przewaga konkurencyjna względem innych systemów nośnych, bo stopień ten może być potem ponownie wykorzystany kilkukrotnie. To na pewno zmniejsza koszty całego systemu. Inną rzeczą wielokrotnie wykorzystywaną są owiewki aerodynamiczne, czyli ta osłona, która chroni ładunek podczas lotu atmosferycznego. One również lądują, tylko że opadają na spadochronach i są wyłapywane przez specjalne statki, a czasem po prostu wyłapywane z wody. Poza rakietami SpaceX rozwija również własne statki. Statek transportowy Dragon, który jest statkiem towarowym wykorzystywanym do wynoszenia towaru na Międzynarodową Stację Kosmiczną w ramach kontraktu z NASA, oraz statek Crew Dragon, który jest załogową wersją tego samego statku Dragon do wynoszenia załóg. SpaceX stał się pierwszą prywatną firmą w historii, która wyniosła ludzi na orbitę, która wyniosła też ludzi w kierunku Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Jest to jedyna w tej chwili możliwość wysyłania przez Amerykanów ludzi na orbitę okołoziemską. Powstaje również statek Orion, budowany dla NASA, ale on jeszcze nie wykonał żadnego lotu załogowego. Również firma Boeing taki system rozwija, ale też jeszcze czekamy na pierwszy lot załogowy tego statku.
Dragon i inne komercyjne konstrukcje mają zastąpić rosyjskie statki Sojuz. Pamiętający czasy radzieckie pojazd był jedyną metodą transportu na Międzynarodową Stację Kosmiczną od zakończenia programu wahadłowców. Teraz prywatne firmy mogą przejąć tę rolę. Loty na orbitę okołoziemską to jednak zaledwie początek. Oto Starship, nowy statek kosmiczny budowany przez SpaceX. Ta prosta z wyglądu konstrukcja ma być pojazdem, który zabierze ludzkość dalej niż kiedykolwiek wcześniej. Docelowo Starship ma być największą i najpotężniejszą rakietą w historii. Gotowy do startu będzie mierzył sto dwadzieścia metrów wysokości. To więcej niż rakieta Saturn pięć, która zabrała astronautów programu Apollo na Księżyc. Starship powstaje z myślą o jeszcze trudniejszym zadaniu. Elon Musk zapowiada, że jego nowy statek pozwoli wysłać ludzi na Marsa. I choć na razie Starship jest dopiero w fazie testów, już wiadomo, że nie będzie to jego jedyne zadanie.
Starship to ma być statek wielokrotnego użytku, taki, gdzie zarówno dolny, jak i górny stopień będzie wielokrotnie wykorzystywany. W przypadku rakiety Falcon dziewięć mamy do czynienia tylko z odzyskiwaniem dolnego stopnia. Rakieta Starship ma mieć nośność około stu ton na niską orbitę okołoziemską, więc będzie to jedna z największych rakiet kiedykolwiek wybudowanych, porównywalnych z nośnością na niską orbitę jedynie do Saturna pięć. Starship w dalekosiężnym celu ma umożliwić kolonizację Marsa. Jest to oczywiście cel bardzo ambitny i nie wiadomo, czy uda się spełnić zapewnienia firmy SpaceX i jej założyciela Elona Muska w tym, by dokonać pierwszej misji załogowej jeszcze w tej dekadzie. Niemniej jednak takie starania są czynione. Kolejnym zastosowaniem rakiety Starship mogą być misje księżycowe. NASA planuje wykonać powrót człowieka na Księżyc. W ambitnych założeniach pierwsze lądowanie ponowne człowieka na Księżycu miało nastąpić w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Dziś wiemy, że ta data się prawdopodobnie opóźni. W ramach tego wysiłku NASA podpisała kontrakt z trzema firmami, czy też konsorcjami, które rozwijają dla NASA projekty, koncepty lądowników księżycowych, załogowych lądowników, które miałyby zabrać człowieka na powierzchnię Księżyca. I jedną z firm, która wygrała taki kontrakt, jest SpaceX z systemem Starship, ze specjalną rakietą Starship, która będzie dostosowana specjalnie pod loty i lądowania na powierzchnię Księżyca. Trzeba tutaj przy tym pamiętać, że ten sukces tego przemysłu prywatnego nie byłby możliwy, gdyby nie publiczne finansowanie. Agencja NASA praktycznie w połowie sfinansowała rozwój zarówno statku Dragon, jak i rakiety Falcon dziewięć. Również teraz rozwijany system Starship, który w tym dalekim celu ma służyć kolonizacji Marsa, część finansowania tego systemu pochodzi również z środków NASA właśnie poprzez kontrakt na rozwój lądownika księżycowego.
W kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku NASA ogłosiła, że Starship będzie jedynym pojazdem wykorzystywanym do lądowania na Księżycu w programie Artemis. Ludzie powrócą zatem na powierzchnię Srebrnego Globu na pokładzie komercyjnego statku kosmicznego. SpaceX nie ogranicza się jednak wyłącznie do rakiet i misji załogowych. Tysiące urządzeń krążących wokół całej kuli ziemskiej. Właśnie tak ma wyglądać Starlink, sieć satelitów umieszczanych na orbicie przez firmę SpaceX. Komercyjne satelity nie są oczywiście żadną nowością, ale po raz pierwszy jedna firma może wynosić przy pomocy własnych rakiet tysiące takich urządzeń w przestrzeń kosmiczną, tym samym otwierając zupełnie nowe możliwości.
Celem konstelacji Starlink jest dostarczanie usługi dostępu do internetu na całym świecie i satelity te znajdują się na niskiej orbicie okołoziemskiej, żeby zminimalizować opóźnienia. Musi być ich dużo, ponieważ jeżeli satelita jest na niewielkiej wysokości nad Ziemią, to obserwator, który łączy się z tym satelitą, wykorzystując internet, szybko straciłby go z pola widzenia. Satelita znika za horyzontem i stracilibyśmy łączność. Dlatego satelitów musi być bardzo dużo, aby użytkownicy internetu mieli stałe połączenie. Sieć Starlink działa w ten sposób, że na orbicie mamy te tysiące satelitów, tak aby użytkownik na Ziemi, żeby jego terminal w każdym momencie widział przynajmniej jednego satelitę na niebie, aby utrzymywać stałą łączność. Obecnie, aby dostęp był możliwy, potrzebne są także stacje naziemne, ponieważ użytkownik łączy się z satelitą, satelita natomiast przekazuje dalej dane do stacji naziemnej, która jest już połączona z internetem. Natomiast w przyszłości planowane są także łącza laserowe pomiędzy satelitami, aby nie było potrzebne aż tyle stacji naziemnych, szczególnie w rejonach, gdzie trudno jest je umieszczać, jak na przykład w okolicach biegunów. SpaceX dzięki temu, że buduje zarówno konstelację Starlink, jak i posiada swoje rakiety, było w stanie tak zaprojektować te satelity, aby jak największa ich liczba mieściła się pod osłoną ładunku rakiety Falcon dziewięć. Dzięki temu mieści się tam aż sześćdziesiąt satelitów, ponieważ ich struktura jest płaska i w zasadzie układają się one w taki stos na szczycie rakiety. No i powoduje to, że w momencie, kiedy satelity są wypuszczane z tej rakiety, te sześćdziesiąt satelitów jest tak naprawdę obok siebie, w jednym miejscu na niebie. I kiedy one są już wypuszczone, uruchamiają swoje silniki i rozpoczynają podróż na swoje docelowe orbity. Jako że docelowo satelity te muszą znaleźć się dookoła całej Ziemi i rozmieścić się jakby na całej orbicie, to powoli oddalają się one od siebie za pomocą tych silników, przez co widzimy taki coraz szerszy sznur tych satelitów. Na początku są one bardzo blisko siebie, natomiast potem przy pomocy silników jonowych powoli się od siebie oddalają.
Konstelacje podobne do sieci Starlink planują już także inne firmy. Może to oznaczać dziesiątki tysięcy nowych obiektów na orbicie okołoziemskiej. To, co dla jednych jest szansą na nowe usługi dostępne prosto z kosmosu, dla astronomów oznacza jednak powody do obaw.
Any satellite that crosses the field of view of an instrument, a camera, will leave a trail.
Każdy satelita, jaki przechodzi przez pole widzenia teleskopu i jego kamery, zostawia po sobie ślad.
So that means that it has the potential to ruin the observation.
To oznacza, że ma potencjał, by zrujnować obserwację.
So if you have just a few satellites, it's not too bad.
Jeśli mamy tylko kilka satelitów, nie jest aż tak źle, ale jeśli jest ich wiele, to oznacza, że takich zakłóceń będzie więcej.
If you have many satellites, that means that there would be many, many more of these interruptions, and it can be a problem.
I to może stanowić problem.
When it started, I must say that many astronomers panicked, start saying, oh my God, the end of the, the astronomy.
Kiedy zaczęto wysyłać satelity Starlink, wielu astronomów wpadło w panikę. Zaczęli mówić, że to koniec astronomii. My przeprowadziliśmy wiele symulacji, uwzględniając wszystkie Starlinki.
We've done a lot of simulations, taking into account all the Starlinks, so not those that are launched today, but those that are will be launched in the future, and all the other constellations.
Nie tylko te, które już są na orbicie, ale także te, które zostaną wyniesione w przyszłości. A także wszystkie pozostałe konstelacje.
And when we take everything into account, we see that there will be a few, like a handful, maybe five, ten satellites that will be visible with the naked eye.
Biorąc to pod uwagę, widzimy, że tylko garstka, może z dziesięć tych satelitów, będzie widoczna gołym okiem. Ale przez teleskop da się ich dostrzec już kilka tysięcy.
And so when you look at the effect on the observation, we realize that we could lose up to a few percent of our images with the V S T.
Jaki będzie to miało wpływ na obserwacje? W naszym przypadku na początku i na koniec nocy możemy stracić do kilku procent obrazów z bardzo dużego teleskopu w Chile.
However, it really depends on the type of telescope.
Zależy to jednak bardzo mocno od rodzaju używanego przyrządu.
And if the telescope has an extremely wide field of view, the effect will be much worse.
Jeśli teleskop ma bardzo duże pole widzenia, skutki będą dużo gorsze. Na przykład teleskop L S S T może stracić nawet połowę obrazów na początku nocy i przed świtem.
L S S T, they could lose up to half their images. I insist on the beginning and end because in the middle of the night, the satellites are in the shadow of the Earth, so they are not illuminated and we don't see them anymore.
Mówimy tylko o tym czasie, ponieważ w środku nocy satelity znajdują się w cieniu Ziemi i nie są oświetlone, więc ich nie widzimy.
A few percent, two, three percent for one hour at the beginning and one hour at the end.
Kilka procent przez godzinę po zachodzie słońca i godzinę przed świtem oznacza, że ogółem tracimy ułamek procenta danych.
That means that on average we lose a fraction of a percent, so it's not bad.
To nie najgorzej. Są jednak obserwacje, które możemy wykonać tylko z początkiem lub pod koniec nocy.
However, there are some observations that we can do only at the beginning or at the end of the night.
W tym przypadku staje się to bardziej problematyczne.
So for these, it will be more problematic.
Podobnie jest w przypadku obserwacji, których nie da się powtórzyć, takich jak wybuch supernowej czy rozbłysk gamma.
Also, if there is an observation that cannot be repeated and we have just a few minutes or a few less than one hour to observe it, and that observation is ruined by a satellite trail, it means that it's gone forever.
Wtedy czasem mamy zaledwie kilka minut, może godzinę, by to zaobserwować. Jeśli takie obserwacje zostaną zrujnowane przez ślad satelity, to przepadną na zawsze.
In terms of mitigation, there are really many, several things.
Aby temu zaradzić, można podjąć kilka kroków.
One of them is with the satellite operators, so Starlink, and they are actually listening.
Prowadzimy rozmowy z operatorami konstelacji satelitów, na przykład Starlink. Są oni bardzo otwarci na nasze uwagi i podejmują wysiłki, aby pomóc.
One thing that really helps is to make the satellite less bright.
Jedno, co może być naprawdę pomocne, to uczynienie satelitów mniej jasnymi.
If they are darker, uh, they will still cross the field of view, but instead of making a big, bright trail, they will make a very weak trail.
Jeśli będą ciemniejsze, to nadal przejdą w polu widzenia, ale zamiast pozostawiać wielki, jasny ślad, zostawią tylko słabą kreskę.
The new design of the satellite uh, that has some uh, protection that makes it fainter than the, the One.
Satelity Starlink nowego projektu mają specjalne osłony, które czynią je kilkakrotnie słabszymi niż oryginalne.
Also, the way you position and you orient the satellite space makes a difference.
Ważna jest także orientacja satelitów w przestrzeni. Gdyby były ustawione płasko, widzielibyśmy dużą powierzchnię i przez to byłyby bardzo jasne.
If it's flat, we will see a lot of surface, bright. If it's flying on its side, it's much darker and
Ale jeśli lecą zwrócone do nas bokiem, są znacznie ciemniejsze i mniej problematyczne.
much less annoying.
Satelity dostosowują także położenie paneli słonecznych, tak żeby nie było ich widać z powierzchni Ziemi.
Also, they are adjusting the position of the solar panel, the solar arrays, so that we don't see them from, from the ground.
Także jest w tym obszarze duży wysiłek ze strony autorów konstelacji Starlink.
A lot of work on the side of Starlink, and that's really helpful.
Czy w Polsce mamy szansę na rozwój firm podążających śladami SpaceX i innych przedsiębiorstw samodzielnie wysyłających obiekty w kosmos? Odpowiedzi szukamy na poligonie wojskowym w Drawsku Pomorskim. To tutaj polska firma Spaeforest testuje rakietę własnej konstrukcji o nazwie Perun. Mierząca dwanaście metrów długości ma umożliwić wynoszenie ładunków na wysokość sięgającą stu pięćdziesięciu kilometrów. To tak zwane loty suborbitalne. Choć rakieta przekracza w nich umowną granicę kosmosu, to nie daje możliwości umieszczania czegokolwiek na orbicie. Jak mówią konstruktorzy rakiety Perun, takie loty znajdują jednak wiele komercyjnych zastosowań.
Cel jest czysto komercyjny. Ten cel jest taki, żeby ładunek, nominalny ładunek pięćdziesięciokilogramowy móc wysyłać na wysokość przekraczającą sto kilometrów, a więc móc wysyłać go w kosmos. Tym produktem jest mikrograwitacja przede wszystkim. Tak, no, po wyjściu z atmosfery, po ustaniu pracy silnika, po ustabilizowaniu konstrukcji zatrzymujemy wszystkie siły, wszystkie wibracje, jakie się pojawiają w rakiecie, w związku z czym mamy tak zwany stan nieważkości. Ten stan nieważkości trwa podczas wznoszenia do, do pułapu i w czasie opadania, aż opór powietrza zacznie być odczuwalny, no i konstrukcja zaczyna wtedy spowalniać, mamy bardzo duże przeciążenia, więc to jest taki lot. W przypadku Peruna to będzie od czterech do sześciu być może minut. Dlaczego czas jest zmienny w naszym przypadku? Bo też masa payloadu, masa tego ładunku może być różna. Jeżeli będziemy mieli payload kilogramowy, polecimy wyżej, mikrograwitacja może być dłuższa, no i ona jest tym wyższej jakości, tym mniej mamy tych sił, im wyżej się leci. No więc to jest cel komercyjny. Usługa de facto no, wynoszenia ładunków w mikrograwitacji. Bardzo duże spektrum różnego rodzaju eksperymentów naukowych się prowadzi, nadal w tej chwili tak naprawdę. To jest cały czas żywy temat, no i, i te ładunki tak, no to jest jakby podstawowy rynek. Czasem pewne komponenty, które potem będą miały zastosowanie już tak, w tak zwanym space'ie, a więc mają trafić na pokłady satelitów na przykład, też należy przetestować w warunkach lotnych, to, to zwiększa ich tak, stopień zaawansowania technologii, więc to jest też pewna, pewna część tego rynku. Natomiast przede wszystkim to są eksperymenty naukowe, których bardzo, bardzo dużo się prowadzi.
Loty na nieco ponad sto kilometrów to oczywiście nie to samo, co misje orbitalne, ale jest to kolejny obszar, który przejmują prywatne firmy. Jak mówią twórcy rakiety Perun, może być w nim miejsce także dla przedsiębiorstw z Polski.
W przypadku lotów orbitalnych to w zasadzie SpaceX jednym Machnięciem ręki przejął cały rynek i zdominował wszystko. A to głównie z, ze względu na przeskok technologiczny. Zrobili coś, czego nikt nie próbował robić do tej pory, mianowicie próbują odzyskiwać rakiety. Okazuje się, że to zostawienie części paliwa, które jest niezbędne, żeby wykorzystać booster ponownie, opłaca się energetycznie, nazwijmy to, no i oczywiście opłaca się komercyjnie, tak? Bo ten booster jest do użytku i te boostery już w tej chwili latają po kilka razy, to działa. Co jest z rynkiem lotów suborbitalnych? Ten rynek amerykański jest może nie, że zamknięty, ale oni mają ogromne doświadczenie, ogromne zaplecze, no i mają możliwości geograficzne, więc tak naprawdę tam moim zdaniem nie jesteśmy w stanie jakby wbić się na ten rynek. Natomiast jeśli chodzi o Europę, no w Europie mamy dwa takie główne tak zwane spaceporty, czyli Andoję i Kirunę. Ich obłożenie jest ogromne. Tam są kolejki na, na te loty no, rzędu roku czy dwóch lat, tak, oczekiwania zanim, zanim da się stamtąd polecieć. No więc w mojej ocenie jeszcze na pewno jednego czy dwóch graczy, takich dostawców lotów suborbitalnych, ten rynek jest w stanie wchłonąć bez problemu. Tak? To jest, to jest rynek, po który warto się pochylić. Ważna rzecz to też właśnie kwestia poligonu. Z jednej strony jest rakieta, stacja naziemna, ta część inżynieryjna, nazwijmy to, natomiast no, trzeba tym latać gdzieś, trzeba mieć gdzie. I też siłą Andoi i Kiruny jest, no, jest lokalizacja geograficzna. Oni tam latają na północ i jedni i drudzy, no bo tak naprawdę tam niczego nie ma. To jest koło podbiegunowe, więc ryzyko związane z takimi lotami jest praktycznie żadne. W naszym przypadku jest gorzej. Taka naczelna możliwość, a więc właśnie ten centralny poligon sił powietrznych w Ustce, to jest obszar morski, on ma takie zalety, że jest niezamieszkały, natomiast odbywa się tam pewien ruch morski. No więc ten ruch morski też trzeba jakoś zorganizować albo wpasować się z oknem startowym <laughs> między statki, które tam po prostu pływają. Dodatkowo no, ten poligon nie jest jakiś gigantyczny, my jesteśmy od północy, od północy ograniczeni no, Półwyspem Skandynawskim, tak? Więc, więc tak naprawdę takie loty na sto kilkadziesiąt kilometrów wydają się jakby górną granicą. Wszystko, co by było wyżej, to już będzie obciążone bardzo dużym ryzykiem. Natomiast uruchomienie takiego, takiego poligonu, takich możliwości lotów w Polsce i istnienie dostawcy takich lotów, myślę, że tak, to jest rynek, który, który od razu znajdzie klientów, więc tak, ten ogromny rynek, który funkcjonuje w Europie, my jesteśmy w stanie w dużej mierze przyciągnąć do siebie.
Być może także polskie rakiety znajdą swoje miejsce w nowej, komercyjnej erze lotów kosmicznych. Wszystko wskazuje bowiem, że rola prywatnych firm w podboju kosmosu będzie się jedynie zwiększać. Już dziś rozmieszczają one własne konstelacje urządzeń na orbicie i stawiają pierwsze kroki w lotach załogowych, choć jeszcze niedawno wydawało się to niemożliwe.
Fantastyka naukowa nieraz rysowała już wizje, w których to prywatne firmy podbijają kosmos, czyniąc go dostępnym tak samo jak każdy inny komercyjny produkt. Czy taka przyszłość zaczyna się właśnie na naszych oczach? Pewne jest tyle, że ta nowa era otwiera nowe możliwości dla działań człowieka w kosmosie. Jestem bardzo ciekaw, co jeszcze z tego wyniknie. Na dziś to jednak wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia.